Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Brzmi Dobrze. Dzisiaj mamy specjalnego gościa, który przejechał dla nas całą Polskę, aby dzisiaj tutaj z nami porozmawiać w studiu. Gościliśmy go również w 8. odcinku Słuchamy Polecamy w Radiu Mors. Jest to artysta, który jak dotąd ograniczał się do śpiewania coverów i w serwisie YouTube można znaleźć już prawie 400 jego wykonań, więc zebrał bardzo pokaźną kolekcję. Ale teraz przyszła pora na jego autorski projekt Headspace, który powstał we współpracy z wytwórnią Delphi Records, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy, bo tak się składa, że gościmy dzisiaj Adriana u nas w studiu. Cześć, Adrian.
Witam Cię bardzo serdecznie.
Na sam początek chciałabym Cię zapytać o Twój pseudonim, pod którym tworzysz, bo tworzysz pod pseudonimem AdriatiQ. I skąd się to wzięło?
Zależało mi na tym, żeby w jakiś sposób odzwierciedlić moje imię, czyli po prostu nawiązanie do imienia Adrian.
Okej. A czy to ma może jakieś nawiązanie z oceanem? Bo mi na przykład się skojarzyło z oceanem.
Dokładnie tak, z Oceanem Adriatyckim, tak, jak najbardziej.
Dokładnie tak. Okej, czyli trafiłam. A opowiedz nam trochę, czy już jako dziecko wykazywałeś jakieś takie zdolności muzyczne, czy to się zaczęło dopiero później?
Tak, to się zaczęło praktycznie od małoletności. No, pierwsze moje takie nieśmiałe występy, no to w wieku 12-13 lat. No i to wszystko w gruncie rzeczy, to zamiłowanie do śpiewu, no zaczęło się od tego, kiedy po raz pierwszy usłyszałem głos Thomasa Andersa.
Rozumiem.
Także on był takim przyczynkiem do tego, że w ogóle jakkolwiek chciałem śpiewać.
A czy już w młodości brałeś jakieś lekcje śpiewu? Czy może śpiewałeś w jakichś zespołach?
Powiem w ten sposób, kiedy moi rówieśnicy udzielali się towarzysko, chodzili na imprezy, no to ja śpiewałem praktycznie, nigdy nie uczyłem się śpiewu, wszystko, no, co do tej pory zrobiłem, to co wcześniej robiłem, no to robiłem praktycznie sam, także sam uczyłem się śpiewać.
A czy pamiętasz swój pierwszy cover? Jaka to była piosenka? I co czułeś, nagrywając tą piosenkę? Że ona była taka pierwsza.
Tak, jednym z pierwszych takich coverów, które nagrałem, no wbrew pozorom nie był to utwór z repertuaru Thomasa właśnie, ale był to utwór z repertuaru brytyjsko-pakistańskiej wokalistki Rumer. Z jej debiutanckiego albumu, który ukazał się w 2010 roku, Seasons of My Soul. Utwór zatytułowany Healer, naprawdę bardzo stonowana, piękna, uduchowiona ballada. No i praktycznie, kiedy nagrywałem ten pierwszy cover, no to tak jak powiedziałem, tutaj Sam wokal tej artystki, a dodam tylko, że większość utworów, większość coverów, które nagrałem i które nagrywam, no to większość tych utworów śpiewają kobiety. Także też staram się tą barwą jednak w jakiś sposób, nie lubię śpiewać niskich, niskich dźwięków, a tutaj jest naprawdę gama takich pięknych, też stonowanych, ale jednak wysokich dźwięków.
Właśnie, bo masz taki nietypowy głos, wyjątkowy nawet bym powiedziała, bo śpiewasz w bardzo wysokiej skali.
Tak.
Bardzo wysoko śpiewasz. I czy od zawsze tak było, czy jednak to ci przyszło z czasem?
Tak, od zawsze ciągnęło mnie właśnie w tą stronę, w tych wysokich, wysokich dźwięków, także na te niemalże 400 coverów, które do tej pory zostało zarejestrowanych, to znaczy 400 już zostało opublikowanych na kanale YouTube, ale kolejne 400 czeka na opublikowanie, także one są już nagrane fizycznie. Tylko po prostu czas, no, nie ma kiedy ogarnąć i wrzucać tych wszystkich coverów.
Mhm.
No i to fakt, zawsze jednak ciągnęło mnie w te wysokie, wysokie barwy i wysokie dźwięki. Im wyżej, tym lepiej.
Tym lepiej. A czy wśród tej wielkiej kolekcji coverów masz jakąś taką jedną piosenkę, która szczególnie ją wspominasz?
Tak.
Jaka jest to piosenka?
Tak, dokładnie tak. Podchodziłem do tego utworu dwukrotnie. Pierwszy raz w roku 2021, tylko wówczas okazało się no jednak zbyt trudna. No, ja tak uważałem, że no wówczas po prostu nie był jej czas, żeby ją po prostu wtedy nagrać. Ale przyszedł czas w zeszłym roku, w lipcu 2022 roku. No i wtedy był idealny, idealny czas na to i została nawet bez żadnych zbędnych prób została po prostu nagrana za pierwszym razem.
A jaka to była piosenka?
Była to piosenka Anyway włoskiego kwartetu Novecento. I od razu mogę zdradzić, że właśnie w kierunku tego zespołu, to jest zespół, który wywodzi się z nurtu Italo Disco z lat 80., ale ten utwór nie ma nic wspólnego z Italo Disco, także też można, śledząc w ogóle poczynania tego zespołu, no to można też zwrócić uwagę, jak ewoluowała ich muzyka, w jakim kierunku, bo ballada Anyway no jest utrzymana naprawdę na bardzo wysokim poziomie i to jest zupełnie inny gatunek muzyczny i od razu mogę zdradzić, że właśnie ten utwór to będzie taki mój gest w stronę właśnie tego zespołu, ponieważ jest to jeden z najlepszych moich ulubionych zespołów. Ten utwór nagram jako mój drugi singiel.
Właśnie chciałam Cię zapytać o Twój pierwszy singiel. Kiedy zdecydowałeś, że to już jest czas na to, żeby nagrać swój własny singiel? I jak powstała muzyka i tekst?
Pierwsza taka nieśmiała decyzja była pod koniec 2021 roku, no i wówczas przyszła pora na to, żeby po prostu znaleźć ludzi, którzy pomogą mi w stworzeniu tego pierwszego debiutanckiego singla. No i w lutym odezwałem się, 2022 roku odezwałem się do warszawskiej wytwórni Delphi Records. Po głębszych rozmowach, po zapoznaniu się w ogóle też z moim głosem, z tym, co do tej pory udało się zrobić, no to doszliśmy do wniosku, że najlepiej jako debiutancki singiel będzie właśnie ballada. Wówczas od strony wytwórni wyszła propozycja, żeby ten utwór stworzyć z Zuzanną Ossowską. No i stworzyliśmy wersję demo w czerwcu 2022 roku. To Zuzanna jest odpowiedzialna za sferę muzyczną tego utworu. No i wspólnie na bazie mojego wiersza Czas na odwagę, czyli Time of Courage, który powstał w grudniu 2021 roku. On był takim fundamentem i punktem wyjścia właśnie do tekstu, który wspólnie stworzyliśmy.
Właśnie zastanawiałam się, co chciałeś przekazać innym ludziom, pisząc swój tekst właśnie Headspace.
Pierwotnie tytuł utworu miał być Imagination, We Are Lost in This World, ale od strony tutaj Zuzanny wyszła propozycja, żeby zmienić ten tytuł właśnie na Headspace. Tak też zrobiliśmy, a to ten podtytuł We Are Lost in This World. Chciałem tutaj zwrócić uwagę i nie jest to stwierdzenie, ponieważ po tych słowach We Are Lost in This World powinien być znak zapytania i wykrzyknik. Czyli nie jest to stwierdzenie, można patrzeć na to wielowymiarowo, tak jak na świat należy patrzeć też wielowymiarowo i to też chciałem zwrócić uwagę, czy faktycznie jesteśmy zagubieni na tym świecie, bo jednak no to nie świat tworzy nas, tylko to my tworzymy ten świat, prawda? A też każdy z nas ma wewnątrz siebie swój własny świat. I czy faktycznie potrafimy się w nim odnaleźć?
Piękne. Zgłosiłeś swoją piosenkę Headspace do Eurowizji. I co czułeś wtedy? Czy to było twoje marzenie od zawsze, czy to raczej przyszło jak taki impuls?
Ten utwór powstawał właśnie Od samego początku ku Eurowizji, od samego początku wiedziałem, że chcę go zgłosić do polskich preselekcji. Czekaliśmy do praktycznie połowy września, czy w ogóle Telewizja Polska ogłosi preselekcję, bo tak jak w zeszłym roku mogła po prostu wybrać wewnętrznie artystę, który pojedzie i będzie reprezentował nasz kraj na Eurowizji, ale od początku zamierzeniem tego utworu było to, że zostanie właśnie zgłoszony na Eurowizję, a ja Eurowizję śledzę nieprzerwanie od 27 lat, także to było zawsze moim marzeniem, żeby wystąpić na Eurowizji.
Rozumiem. Już troszeczkę nam zdradziłeś, ale czy możemy się od Ciebie spodziewać jakiegoś nowego wydawnictwa w najbliższym czasie? Coś dla nas szykujesz?
Tak, teraz zabieram się za pracę nad drugim singlem. Ten drugi singiel to, tak jak powiedziałem, będzie ukłon w stronę zespołu Novecento. Nagranie na nowo z odświeżonym brzmieniem utworu Anyway, także mam nadzieję, że wyjdzie to naprawdę fantastycznie. No i w tym roku chcę do tego drugiego singla nagrać jeszcze kolejne dwa i będzie to taka klamra zamykająca taki pełny mini-album, czyli tą epkę.
Cudownie. W takim razie czekamy. Powiedz nam jeszcze, bo przejechałeś całą Polskę do nas, jak Ci się podoba Gdańsk? Jak Ci się u nas podoba?
Jestem drugi raz w ciągu 3 lat, od kilku lat chciałem przyjechać tutaj, to było jedno z miast, które chciałem odwiedzić, ale no niestety nigdy, nigdy nie było sposobności i czasu, żeby tutaj przyjechać, także tym bardziej się cieszę i tym bardziej, że pogoda jednak miło mnie przywitała. No i bardzo się cieszę, to jest jedno z piękniejszych miast w Polsce, także tym bardziej jestem zadowolony, że mogę tutaj w końcu być.
Dziękuję Ci bardzo, że do nas przyjechałeś, że zgodziłeś się, żeby udzielić nam wywiadu.
Dziękuję serdecznie.
A teraz, bo to jeszcze nie jest koniec, bo teraz Adrian zaśpiewa dla nas swoją piosenkę. A czy chciałbyś jakoś ją zapowiedzieć specjalnie dla naszych widzów?
Moi drodzy, wszyscy szukamy swojej drogi na tym świecie. Mam nadzieję, że te słowa w jakiś sposób pozwolą wam się wyciszyć i znaleźć swoją drogę ku temu, czego faktycznie szukacie. Także mam nadzieję, że spodoba wam się ta piosenka.
Zatem zapraszamy teraz na występ na żywo, a ja słyszę się z Wami już wkrótce. Cześć!
The sound of music and my voice unite. I focus just on my thoughts and mind, and stay in the right place and stick to my own place. I'm living in my own way, living in my own way. So much freedom in my headspace, and too many days are wasted. Look into my eyes and face it. We are lost in this world. We are lost in this world. We are lost in this world. In this world. In this world. Look inside your heart and soul you find. Even smallest step will matter now. When you try to do it your way and ignore all the weakness, living with no regrets. I'm living with no regrets. So much freedom in my headspace. Look into my eyes and face it. We are lost in this world. We are lost in this world. In this world. In
This world.